Bijcie Krakena, chłopaki! On jest miękki! Ile on zabiera nam HP?
Let's go!
We need to build a wall.
What are you doing in my swamp?
Wrong.
Free Shavakadu!
Nasypania,
Co?
Głowa cię nie boli?
Siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku z Arka. W dzisiejszym odcinku będziemy mścić Mewinga, tego naszego pierwszego pięknego, biało-niebieskiego Mewinga. W takim właśnie celu ogarnąłem armię. Armię sarkozuchów. Liczyłem je i jest ich około 20 normalnych i jeden alfa. Wybrałem akurat go, ponieważ ma najwięcej życia z ich wszystkich. 9000. No w sumie to prawie 10. No bez kitu, tyle sarko, to już nie wygląda, jakby to było stado. Tutaj po prostu płynie rzeka sarko. Pięknie to wygląda, naprawdę. A tutaj jest wodospad. Jakby ktoś nie wiedział, straciliśmy naszego Mewinga gdzieś tam. W jaskini pod wodą. Rozwaliły nas dwie alfy, jak nie trzy. Dlatego trzeba było wykombinować sobie mocną armię. No a tutaj aktualnie nam się hoduje Giganotozaur. Wygląda moim zdaniem dość brzydko, bo jest czerwono-fioletowy. Ale na szczęście dla niego hodujemy go bynajmniej na ozdobę. Mam tutaj kilka rzeczy, które udało mi się wybudować pomiędzy odcinkami. Na pewno ładowarka do Pokeboli. Ona się tu przyda. Najlepiej, żeby było tak gdzieś tutaj. O, wygląda zdecydowanie bardziej nowocześnie niż wszystko, co tu jest razem wzięte. Skoro takie wielkie stado bardziej przypomina rzekę niż stado, to znaczy, że jak teraz wszystko to pójdzie z klifu, to to będzie wodospad. I ja chcę to zobaczyć. O, genialnie. Szu! Wow! <laughs> Nice! Dobra, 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 dobra. Teraz ostrożnie, opamiętajmy się. Tutaj jest mozozaur, czy coś w tym stylu. Nie chcę go uszkodzić. Gdzie on jest, ten mozozaur? Mozozaur jest tam. Nie, tam jest Diplodok, tam jest mozozaur. Ja chcę go oszczędzić, bo fajnie jak takie egzotyczne, egzotyczne coś jest pod naszym domkiem. Dlatego popłyniemy naokoło. Tu nawet jest Bronto, bez kitu. Co się dzieje? Ile ich jest? Chyba wszystkie są. W razie czego, jakby się tam dwa po drodze zgubiły, to co to zmienia? Jest tutaj w pobliżu coś, czego się lękam. Mianowicie alfa duża ryba. I ona była gdzieś tutaj.
Jest! Jakie to jest wielkie. Tu jest jeszcze alfa megalodon? Bierzemy gnoja. Bum. Proszę się nim zająć. Oj, oj, oj. Jest problem. Bijemy go, chłopaki, wszyscy razem. Ej, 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 jest problem. Dobra, zero problemu. Zero, zero problemu. Tutaj jest normalny. Nie, to też jest alfa. Zobaczmy, co z tego dropi. Atak! Panowie, atak! Ja muszę do góry, ale wy atakowacie. Dobra. Już! Bardzo ładnie. O to chodzi. Co to jest w ogóle? Raptor Alfa. On jest taki jakiś taki dziwny. Dobra, zostawmy go. Rozwalmy tą alfę tutaj. Boom. Z tym już jest większy problem, ale traci życie, traci dużo życia, no i już go nie ma, dziękuję bardzo. To był taki przedsmak umiejętności naszej wielkiej armii. Patrzcie, to działa, kurczę, jak jakiś team piranii. Temu też nie popuszczę. Ten rozwali mi łódkę chyba w trzecim odcinku. Ja pamiętam, ja jestem pamiętliwy. I nic z tego nie będzie. No. Karma! Teraz możemy patrolować normalnie wodę z obstawą. I to dość z taką ostrą obstawą. Co prawda pierwszy raz będę się mierzył z alfa mozozaurem, czy co to tam jest. Ale sądzę, że mamy jakieś szanse. No, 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 tu, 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 tu. To jest to. To jest ta dziura. Z tymi parzydełkowcami trzeba kurde uważać. Jeszcze alfa nas goni! Ja się duszę! Dobra. Skafander. Oj, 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 to chyba będzie armia na armię. No to let's go. Co my jesteśmy jak coś gorsi? Tylko nas parzydełkowcy kurczę zablokowały. Bi, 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 bi. Dobrze. No i co? Kto? Czy ktoś może nam teraz podskoczyć tego typu? Koniec! Dziękuję bardzo.
Czy parzydełkowca można zjeść? Albo raczej nie, szkoda. Dobra. Chodzimy na dół. I tam naprawdę jest grubo. Już widzę to wielkie coś, co to jest? Wiara, nie zasłaniać mnie! O, coś tam jest. To kurczę, jak ja schodzę na dół, to widzę mozozaur. Znaczy wróć, to... O fuck! To właśnie to wielkie coś! Tak, to jest mozozaur. I bezproblemowo! Drugi! Znaczy jest większy problem, kurczę, niż z megalodonem, ale jest git. To jest straszne. Tam jest alfa kraken i alfa mozozaur. Nie wiem, czy chcemy z nimi zadzierać, szczerze mówiąc. Nie, to jest zemsta. Kurde, puśćcie mnie, chłopaki! Lecimy po nich. No patrzcie, tam jest alfa, a tam jest normalny mozozaur. On jest chyba z 2 razy większy. Oj, kraken już się na nas sfokusował. No to lecimy, panie, kurde! Nie wytrzymię! Bijcie go! <laughs> I co jest grane? Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Bijcie krakena, chłopaki! On jest miękki! Ile on zabiera nam HP? Oj, oj, oj. Shit. Co? Uciekaj! Jak się stąd ucieka? Ja taki sam problem miałem z Mewingiem. Nasza armia została zdziesiątkowana! Trzeba uciekać. Jestem szybszy? Nie wiem, szczerze mówiąc. Te mozozaury są straszne jednak. Szybko, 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 szybko. Tu gdzieś musi być wyjście, to chyba to. Nie. Goni to mnie! Niedobrze, niedobrze. A miało być tak prosto. Trzeba chyba skołować sobie więcej takich sarkozuchów. Shit, goni mnie to. Ale uciekam! Uciekam. Dobrze. Nie chcę też załatwiać wszystkich tych mozozaurów, bo jeden albo dwa mogą się przydać. Jak się stąd wychodzi? Jakie to jest wielkie! Ja myślę, że teraz jestem, kurczę, nie wiem, pod mapą. A jak w sumie jesteśmy tacy szybcy, zejdźmy na dół, sprawdźmy, co tam jest. Tego, co kojarzę, to o kurde, nie, tego tu jest więcej. Oj. Oj, oj, oj. Tego, co kojarzyłem, to właśnie alfy były gdzieś... Tutaj jest druga alfa! Uciekaj, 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 Stefan, uciekaj, uciekaj, proszę cię, uciekaj! Zmęczyłeś się? Szybko! To jest szybszy od nas! Nie! Nie! Nie pozwolę! Gdzie jest wyjście?
O. Tam są te tegesy. Dobra, tam są moje ziomeczki. Tu gdzieś musi być wyjście. Szybko. Stefan! Stefan! Proszę ciebie! Dobra, myśmy wychodzili stamtąd chyba. Tak? Proszę, żeby to było to. To mnie goni! To mnie goni! To nie tutaj! Aj, aj, aj! Tędy! Zmęczyliśmy się. Dobra. To jest fajne w Sarkozuchu, że on mu się strasznie szybko regeneruje stamina. ALFA MOZOZAUR 140, który poziom? Wychodzimy stamtąd! Szybko i na ląd! Na ląd! <laughs> Uciekaj, Stefan! To się chyba nie uda się. Dobra, dobra, to mnie... Lag znowu. Aha, dobra, bo się wczytuje mapa się. Dobra, spoko. Jak tam to mnie goni? Chyba przestało. O kurde! Co się stało? Przetrwaliśmy. Spuściło nam to sakramencki wpierdol. Dobra, ja myślałem, że no nikt nam tu nie podskoczy tego typu, a tu... Pęk. Połowy nie ma. Skoro 20 Sarko nie dało rady, to może da rady 40. A jak nie 40, to 100. Ja się pytam się, co tu się stało się. Wcześniej armia takich Sarko rozwaliła bezproblemowo Alfę Krakena. Teraz jest problem. Teraz jest duży problem. Na szczęście nasz Sarko przeżył. Nasz Sarko. Naprawdę, ja już myślałem, że to koniec. Ale on przeżył. No, nie udało się. <laughs> To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć.